Radio C K P I D E.
Witam Państwa serdecznie, Andrzej Leusz. W dzisiejszej audycji Radia C K P I D E przybliżymy inicjatywy realizowane w ramach siódmego Forum Młodych Polaków na Ukrainie. Na początku dyrektor Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie, pomysłodawczyni forum Maria Osidacz opowie o tegorocznych aktywnościach, które udało się zrealizować młodym liderom środowisk polskich na Ukrainie. Posłuchajcie.
Mikrogranty na Forum Młodych Polaków służą temu, aby młodzież przeszła od początku do końca tak zwany cykl projektowy. Napisała wniosek, określiła terminy, ustaliła, co dokładnie chce zrobić w tym działaniu, rozpisała cele, zadania projektu, rozpisała też ewaluację, no i oczywiście ten później projekt rozliczyła. W tym roku, czyli na siódmym Forum Młodych Polaków w Kijowie, powstało łącznie osiem inicjatyw. Warto zaznaczyć, że od kilku lat młodzież praktykuje łączenie się w tak zwane podgrupy i co nas też bardzo cieszy, i pisze projekty tak zwane międzymiastowe. Na przykład w tym roku dwie takie inicjatywy powstało. Młodzież z Nowogradu Wołyńskiego i z Charkowa napisała taki wspólny projekt online, podczas którego każda z grup oddzielnie nagrała filmik o swoim mieście. Później na spotkaniu online pokazywała swoim kolegom po pierwsze jakieś zabytki i walory poszczególnego miasta, a i też wiem, że planują później spotkać się też na żywo, aby w takiej już bliższej rozmowie przybliżyć swoją działalność. Druga inicjatywa Kijów i Humań, polegająca na promocji polskiej poezji. I to był taki konkurs poetycki dla młodzieży i generalnie dla uczestników interesujących się poezją polską. Były też inicjatywy związane z Bożym Narodzeniem, gdyż zawsze forum podsumowujące odbywa się właśnie jesienią i młodzież często też orientuje się na daty właśnie świąteczne, więc w tym roku też powstała taka inicjatywa. Nazywała się, jeżeli się nie mylę, Ciasteczka dla Emanuela, polegająca na spotkaniu młodzieży oraz seniorów na takim wspólnym świątecznym spotkaniu i rozrysowywaniem właśnie pierników. Były też inicjatywy z Lwowa, z Równego, inicjatywy różne we Lwowie. Inicjatywa związana z tym, aby przeprowadzić takie wycieczki edukacyjne czy spotkania edukacyjne dla wszystkich zainteresowanych po cmentarzach Lwowa, na których są polskie groby i są też groby znanych mniej lub bardziej Polaków, ale nie są to cmentarze na przykład Janowski czy Łyczakowski, czyli te takie właśnie bardzo znane. W Równym duża reprezentacja, duża reprezentacja grupa z Równego napisała taki projekt powstanie takiego niedużego portalu nawet przedstawiającego historię, polską historię miasta Równe.
Bardzo nas cieszy, że młodzież co roku, mimo tego, że impreza jest cykliczna, wydarzenie jest cykliczne, wybiera wciąż nowe tematy, te tematy ewoluują i młodzież wybiera właśnie jakieś takie nowe, jeszcze dotąd powiedzmy takie inicjatywy, które nie były wcześniej robione. To nas bardzo cieszy, to też jakby potwierdza fakt tego, że młodzież chce brać na siebie odpowiedzialność, interesuje się prowadzeniem też działalności projektowej, no i po prostu chce w tym uczestniczyć. Było pytanie, czy jakaś inicjatywa szczególnie się mi spodobała. Odpowiem w ten sposób. Forum Młodych Polaków od samego początku tego projektu jest bardzo bliską dla mnie inicjatywą i polegało ono głównie i polega do dnia dzisiejszego na tym, aby młodzież polskiego pochodzenia z całej Ukrainy integrować, stwarzać im możliwości do rozwoju, ale też możliwości do spotykania się, wymiany kontaktami, wymiany doświadczeń. Więc nie szukam nigdy w minigrantach jakiegoś faworyta, czy też jakąś organizację szczególną, czy młodzież z jakiegoś miasta. Fascynuje naprawdę każda osoba i każdy uczestnik Forum Młodych Polaków jest takim dla nas wszystkich bardzo cennym skarbem i każda inicjatywa, tak jak już wcześniej powiedziałam, szczególnie nowa, wcześniej niespotykana, bardzo mocno nas jako organizatorów głównych cieszy.
Przeniesiemy się teraz do Centrum Kultury Polskiej, gdzie zrealizowano warsztaty „Pierniki dla Emanuela”. Podczas spotkania uczestnicy dowiedzieli się o tradycjach bożonarodzeniowych, a później własnoręcznie udekorowali miodowe pierniki. Jedną z pomysłodawców inicjatywy była wolontariuszka centrum Wiktoria Dobrowolska.
My z dziewczynami mieliśmy taki pomysł połączyć różne pokolenia w jakiejś dziedzinie, więc skoro będzie Święto Bożego Narodzenia, więc wymyśliliśmy to rozmalowanie pierników. Naprawdę to jest bardzo fajna zabawa, jak dzisiaj doświadczyliśmy. Dużo przyszło ludzi, jesteśmy naprawdę bardzo, cieszymy się, że podobało to się ludziom i myślę, że udało nam się połączyć te dwa pokolenia, starszych i młodszych. I dzieci, i dorosłych przy jednym stole. Było to naprawdę bardzo ciekawe to wszystko obserwować, jak dorośli pomagają dzieci, a dzieci coś opowiadają, jakąś wesołą historię dorosłym. I naprawdę taka fajna, rodzinna atmosfera była. Było to naprawdę bardzo fajnie, ponieważ te pierniki, to rozmalowanie to jest w ogóle sfera takiej twórczości dla każdego, jak i dla dorosłego, tak i dla dzieciaka.
Dla seniorów spotkanie było też swoistym powrotem do lat dziecinnych. Posłuchajcie krótkiej rozmowy Danuty Stefanko z Radia C K P I D E z Zofią Siemianów z domu Stecką, urodzoną w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w Stanisławowie.
Pierwszy raz brałam udział w takim, ja wiem, warsztacie, możemy powiedzieć, pierniki, bo w ogóle to jeszcze w dzieciństwie kiedyś robiliśmy w domu takie <laughs> pierniczki. Ale to tyle czasu minęło, teraz od nowa ja bardzo się cieszę, że mnie zaprosili właśnie na takie warsztaty. No nie miałam pojęcia, co będziemy robić, bo Władka powiedziała, że będziemy ciasto <laughs> mieścić, żebym wzięła fartuch.
Bardzo fajnie było dzięki wam, że możecie coś takiego zorganizować, że się staracie, zapraszacie po możliwości nas starszych, bo to już tak czasu upłynęło dużo, że po prostu idzie już, jak to się mówi, do końca.
A Pani Zosiu, właśnie ta tradycja robienia pierników, czy jeszcze jest u Pani w domu?
W domu jest, bo mam teraz prawnuczkę Marcinkę i on bardzo z ochotą wszystko mi pomaga. On w ogóle od półtora roczku, jak tylko widzi, że ja idę coś robić, szykuję się do jakiejś pracy, on leci, ona się nie pyta, czy trzeba. Taboret przesuwa do stołu, tak, będę robił to, będę robił to, będę robił to. Jajka rozbija, wzbija. On nawet jakoś powiedział Mili, że mamie robił śniadanie. Powiedział, mamo, ty sobie odpoczywaj, ja zrobię śniadanko. Jajecznicę robię. No niestety jedno jajko mu się nie udało stłuc, poszło na podłogę, powiedział, ja już jestem zmęczony, mamo, idź wykończ sama. Ale w ogóle bardzo ciekawe dziecko, on wszystko robi. Choinki obiera, on wie, co to znaczy choinka, on czeka, że zasiądziemy do stołu, wszystko on pomaga, bardzo fajnie u nas to się odbywa. W ogóle od kiedy pamiętam siebie, nawet podczas wojny, jakie to czasy były, że tam strzelali, tam nic nie było, my lataliśmy całymi dniami po ulicach, ale jak święta się zaczynały, to takie było, nas czworo było w domu. Mikołaj jak robiliśmy, to każdy załaził pod stół, żeby nie podglądali, co robimy. No i choinki obieraliśmy. Pierwszą choinkę wojenną pamiętam, była taka malutka na szafie, to ja najmniejsza byłam, mnie wsadzili na szafę i ja tam ją <laughs> ubierałam. Robiliśmy z takiego kolorowego papieru łańcuszki, z jajek wydutych robiliśmy pajacy, ale do teraz mam jeszcze parę świecidełek z tamtych czasów, że się nie stłukły.
Czyli dzisiejsze spotkanie też było takim powrotem do dzieciństwa.
Do dzieciństwa wróciłam i bardzo jestem, cieszy mnie to, że pamiętacie o nas.
Swoimi wrażeniami z udziału w warsztatach podzielił się również Stanisław Czekan.
Opowiedz proszę, czy lubisz święta Bożego Narodzenia?
Bardzo lubię. Podoba się same święty, mogę porozmawiać z rodziną.
A o czym rozmawiasz z rodziną?
Lubię rozmawiać pro piłkę nożną z moim dziadkiem i moim tatą. No, z mamą i babcią ja lubię rozmawiać pro kwiatki i o jedzenie.
A czy lubisz jeść pierniki?
Bardzo lubię. Bardzo smaczne ciastka.
Czy robiłeś kiedyś pierniki?
Z babcią ja bardzo lubię robić ciasteczka, lubię robić torty.
Dzisiaj robiłeś pierniki. Czy tobie się spodobało i co ci się spodobało?
Mnie spodobało, jak wyglądały pierniki. Bardzo dziękuję, kto ich przygotował i bardzo dziękuję C K P za takie święto.
Pierniki podczas warsztatów Pierniki dla Emanuela dekorowała też Natalia Kulak.
Pani Natalio, wzięła dzisiaj Pani udział w takich warsztatach bożonarodzeniowych, ale w szczególności warsztatach robienia pierników. Jakie wrażenia?
Fantastyczne. Ja zawsze lubiła swoimi dziećmi coś malować, coś szyć, coś robić. No żeby ja sama, żeby nikt nie, nie przeszkadzał. Fantazję swoje mogła włączyć, no to fantastyczne. <laughs> I ja jeszcze by chciała czegoś takiego, bo to zawsze co zrobiono swoimi rękami, to jest naprawdę takie miłe i ono i smaczne będzie. I mam małe wnuczki, chciałabym jej prezent na Mikołaja zrobić na Nowy Rok, na Boże Narodzenia. Muszę, muszę wszystkich udzielić, i synów, i sama jeszcze muszę spróbować, ale pyszne te pierniki, bo taki zapach imbyra coś tam nie było. Dla mnie no miód, miód. I oni takie miękkie. U mnie nigdy takie się nie udawali. No fantastyczne. Bardzo dziękuję, że mogła wziąć udział w takim warsztatach. Dziękuję bardzo.
Z Panią, z innymi osobami dorosłymi pracowały też dzieciaki.
No tak, dzieciaki. A ja tak patrzyła jednym okiem, co oni tam robią, to oni tak skupili się tak w sobie i jeden język tak troszeczkę wyciągnął, tak ciekawe było. Lepiej jak ja zrobili.
Czyli odpowiedzialnie podeszli do sprawy?
Bardzo.
Czyli to też takie fajne spotkanie było pod kątem tego, że spotkały się osoby dorosłe i dzieci i była okazja tymi tradycjami się podzielić.
Tak. Tak, tak. Coś ja tam zauważyła, jak dzieci robią, coś dzieci zaglądali, co ja robię. No i to było ciekawe, bo była odmiana, odmiana naszych możliwości. To bardzo dobrze wszystko zrobiono, że dzieci i starsi. Super.
A teraz przeniesiemy się do Charkowa i Nowogrodu Wołyńskiego, gdzie młodzież zrealizowała inicjatywę Natchnienie jest w nas, w ramach której uczestnicy poznali ciekawe miejsca związane ze wspomnianymi miastami. Margareta Kondratenko, prezes Polskiego Centrum Kulturalno-Edukacyjnego Drzewo, jedna z pomysłodawców wydarzenia.
Na forum zapoznaliśmy się z ekipą z Nowogrodu Wołyńskiego i właśnie powstał taki wspólny pomysł zrobić wspólny projekt, ale oczywiście rozumieliśmy, no, że nie da się przyjechać, to znaczy da się, tylko no, też budżet jest ograniczony i też ta kwarantanna, i zdecydowaliśmy, że no, chcielibyśmy wiedzieć więcej o naszych miastach. I powstał taki pomysł, że nagramy taki filmik, czyli każdy uczestnik pokaże swoje ulubione miejsce w swoim mieście i żeby nie było to tylko miasto, to też pokaże swój talent. I właśnie tytuł projektu był Natchnienie jest w nas. No a potem był taki pomysł, żeby porozmawiać na Zoomie z osobą, ale na razie jeszcze nie rozmawialiśmy.
Ale ja rozumiem, że już filmiki widzieliście swoje.
Tak, tak, już spotkaliśmy się, żeby obejrzeć. Chcieliśmy tak spotkać, żeby obejrzeć i od razu porozmawiać na Zoomie, ale nie udało się dogadać. Ale planujemy, planujemy porozmawiać, ponieważ filmiki bardzo nam się spodobały. I ja na przykład teraz bardzo chcę odwiedzić <laughs> Nowogród Wołyński. U nich jest tam taki piękny zamek, czyli ruiny zamku.
Właśnie Nowogród Wołyński jest dość daleko od Charkowa. Jakie miejsca ciekawe zaprezentowaliście wy, ale też jakie fajne miejsca oprócz wspomnianego zamku udało wam się zwiedzić wirtualnie?
Pokazali nam Muzeum Lesi Ukrainki i w ogóle dowiedzieliśmy się, że to była chyba ojczyzna Lesi Ukrainki, bo nie każdy z nas o tym wiedział. Też było dość dużo pokazano o Polakach, czyli był cmentarz polski, tylko tak zrozumiałam, że to już był nie Nowogród Wołyński, tylko Susłów, gdzieś okolice Nowogrodu Wołyńskiego. I też zobaczyliśmy właśnie Centrum Polskie, które prezentowała ta ekipa. Prezesa tej organizacji było bardzo miło się zapoznać, tak chociaż wirtualnie. I też Radę Miejską, no takie typowe miejsca. Rzeka też była bardzo fajna. My też pokazywaliśmy, ktoś pokazywał to, co lubi i okazało się tak, że ktoś u nas lubi na przykład Dom Słowo. To był taki budynek po prostu, gdzie mieszkali wszyscy poeci rozstrzelanego odrodzenia, tak, ukraińscy poeci. A ktoś pokazywał ulubioną kawiarnię na przykład. Ale my tak nie ograniczaliśmy się, czyli kto co lubi, to i pokazał, żeby zachęcić. Ja pokazałam takie mroczne miejsce Charkowa, <laughs> to znaczy to było muzeum anatomiczne, no krótko mówiąc to był po prostu morg, nie? Ale teraz mamy tam różne festiwale, ktoś pokazywał budynek przemysłu państwowego.
Czyli właśnie forum, mimo to, że jest inicjatywą do integracji między ludźmi, jest też inicjatywą, która pozwala poznać nawzajem swoje miasta.
Tak, w sumie nawet nasza ekipa, u nas nie każdy się znał, ponieważ no, ktoś dołączył do organizacji w czasie kwarantanny i no po prostu nie mamy takich dużo jakichś imprez, żeby się spotkać. I tutaj uczestnicy <laughs> nawet między sobą się zapoznali. Okazało się też z tymi talentami, że kto co umie, my nawet nie wiedzieliśmy o tym. W Nowogrodzie Wołyńskim tam jedna dziewczyna bardzo świetnie gra na pianinie. Po prostu byliśmy zachwyceni. Druga tańczy. Serhij, który był organizatorem z ich strony, to on tworzy muzykę i gra na gitarze. Wśród naszych uczestników to też Rustam tańczy tańce kaukaskie, Ania tańczy kontemp. No i okazało się, że ktoś tam uprawiał kiedyś sporty walki, o tym też wspominał, ktoś gra na gitarze. W sumie było fajnie też zobaczyć i były też takie nietypowe talenty, na przykład jeden chłopak u nas to lubi takie ceremonie herbaciane.
Czy planujecie nadal podtrzymywać te relacje i kontaktować ze sobą, a też może wspólnie coś razem robić w przyszłości?
Chcielibyśmy i mamy nadzieję, że to się uda, bo oni naprawdę bardzo mili, otwarci i przyjaźni. I widać, że tutaj raczej strona właśnie Nowogrodu Wołyńskiego kierowała tym projektem, bo Serhij podpisywał też umowę i też koordynował wszystko i cały czas występuje takim głównym organizatorem. Naprawdę bardzo miło się z nimi współpracuje i wszystko jasne, uporządkowane, więc mamy nadzieję, że kiedyś zobaczymy się jeszcze nawzajem, może oni przyjadą do nas, a może my do nich, albo chociaż jakoś tak wirtualnie też. I jeszcze na tym projekcie u nas był taki ciekawy pomysł, że my zrobiliśmy termokubki i napisali właśnie na nich nazwę projektu Natchnienie jest w nas i podpisali Nowogród Wołyński Charków, więc każdy uczestnik też dostał taki upominek, więc o tym już nie da się zapomnieć.
Radio C K P I D E.
Dziękujemy Państwu za to, że byliście z nami. Życzymy udanego weekendu i do usłyszenia w kolejnych audycjach Radia C K P I D E.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.